Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.
Stało się, Marek. Bogdan Święczkowski mówi, że mamy, no mamy to, co mamy, Marek, nie?
Mamy, no mamy, no. No mamy, no.
Ale pogrzebałem trochę i wiesz, i są wspomnienia. I funkcjonariusze A B W pamiętają, że w czasach, gdy za pierwszego PiSu kierował agencją, potrafił ze złości rzucić popielniczką, ryczeć tubalnym basem.
Mhm.
Niektórzy prokuratorzy zapamiętali też, że wpadał w furię, gdy na spotkaniu czekało na niego za małe krzesło, na którym nie, nie mógł się, wiesz, zmieścić, nie?
Mhm.
Jak odchodził z prokuratury krajowej w dwa tysiące dziesiątym roku, e, napisał takiego maila do kolegów. Wszystkich uczciwych prokuratorów zapraszam e, do pamiątkowego zdjęcia przed budynkiem. No ale nikt nie przyszedł, Marek.
No to dosyć symptomatyczne jest moim zdaniem.
Tak, i Bogu dziękował, że mógł pracować z takimi wspaniałymi ludźmi jak Jarosław Kaczyński i Zbigniew Ziobro.
O rany. No ja dziękuję, ja w takim razie dziękuję Bogu, że mogę żyć w takich czasach ciekawych, bo nie ma nudy, no.
Tak. No, nie ma nudy, Marku.
Nie.
Startujemy.
Postaramy się za tydzień, yy, tylko musimy sobie po prostu jakoś wyfasować, wyfrasować ten jakiś yy, mundur po prostu chyba, bo to już chyba ten moment.
To już tak, to już się zbliża.
Dobrze, zobaczymy. Yy, sondę może taką yy, szybką. W jakim kolorze?
Dobrze.
Czy ma zielony, niebieski, milicyjny? Czy na przykład, nie wiem, w granat?
W granat bym szedł. Granaty, tak, to wiesz.
Dobrze. Czy może po prostu w stroju papieski mamy przyjść? No, nie wiem, sam już. No dobra, co wolicie, to, to napiszcie.
Nie, nie wiem, Marek.
To nie jedyny zamach, który był w tym tygodniu, bo też na Republikę, telewizję Republikę trwa ten zamach. On już chyba dłużej nawet trwa.
A.
Trudno powiedzieć od kiedy, ale chyba od zawsze w sumie.
No ale się trzymają dzielnie chłopaki.
Tak. Odkąd sto pięćdziesiąt baniek przestał dostawać Sakiewicz, to ten zamach się pojawił. I słuchaj, Piotr Lisiewicz o tym pisze i to warto, bo dzisiaj Gazeta Polska o mnie głównie, wiesz? Powiem ci, dobry, dobry, dobry tydzień mieli.
Dobrze.
Zamach na telewizję Republika nie składa się z działań przypadkowych, lecz jest staranie zaplanowany i sterowany, Artur. Zaczęło się od tego, że upomnieliśmy się o ofiary powodzi i zapytaliśmy o pieniądze przekazane WOŚP na pomoc dla nich. I machina ruszyła, wyobraź sobie.
Hmm.
W jaki sposób władza chce zniszczyć największą stację informacyjnym, informacyjną na świecie? Ciosy są bardzo precyzyjne. Stara się uderzyć w finanse Republiki, udowodnić, że pod jej wpływem ludzie dopuszczają się przemocy.
Hmm.
Sprawić, by dyskusja nad możliwością odebrania jej koncesji stała się dopuszczalna, by oswoić ludzi z taką możliwością. Zniszczyć jej wiarygodność poprzez kłamstwa o telewizji partyjnej, podczas gdy Republika jest jej zaprzeczeniem, Artur.
No tak.
No tak. No i dowieść, że Republika była masowo finansowana przez poprzednią władzę, podczas gdy owa władza stawiała na zupełnie inną stację, Artur.
No właśnie. No.
Niestety nie była to stacja Sekielskich.
Hmm.
Bardzo szkoda.
Nie ulega wątpliwości, że za zamachem na Republikę stoją ci sami ludzie, którzy zajmowali się resetem z Rosją oraz tuszowaniem zbrodni w Smoleńsku.
No i ci, którzy tam Jezusa wydali, wiesz, na śmierć, nie? To, to, to też.
Od koncernów medialnych po drobnych prowokatorów. <clears throat> Medialną podgotowkę pod zniszczenie Republiki miał być reportaż Republika Propagandy w stacji T V N założonej przy udziale ludzi wojskowej bezpieki.
Taka to.
To tak gwoli przypomnienia.
No, wiadomo. Tak. Gieru.
<clears throat> Ale sygnał do wyłączenia wtyczki Republice dał niewidziany od dawno prowokator. Wyobraź sobie. Przypomnijmy, że niejaki Andrzej Hadacz, a to to mało wiesz o życiu w ogóle, to prowokator spod krzyża pamięci na krakowskim Przedmieściu z dwa tysiące dziesiątego roku.
Nie znam człowieka. No. Spod krzyża i prowokator.
Przy, tutaj przypomnijmy widzom zdjęcie, to też sobie przypomnisz, jak obejrzysz ten program w internecie, dobra?
Patrz. A, no tak, tak, tak.
Swoimi radykalnymi okrzykami karykatyzował protest ludzi, którzy nie godzili się na oddanie śledztwa Rosjanom. Kilka postawionych tam osób, które kreowały ich wizerunek jako sklerotycznych, a do tego groteskowo agresywnych dewotów, niespodziewanie pojawiło się potem po drugiej stronie. Hadacz u boku Ryszarda Kalisza na manifestacji KOD-u, a tak zwana Joanna od Krzyża razem z suflerką Bronisława Komorowskiego. Wcześniej zdemaskowany został Zbigniew S., pseudonim Niemiec, nomen omen, który pod krzyżem zachęcał pijaną młodzież do szydzenia z modlących się. To przestępca skazany za gwałt i napad z bronią ręką na dziewięć lat więzienia. Jego grupa przestępcza napadała na agencje towarzyskie z bronią palną, okradając i gwałcąc zastane tam osobny, osoby. Powrót Andrzeja Hadacza wiele mówi o tym, kto stoi za atakami na Republikę.
Niemcy.
Joanna spod krzyża, stary.
Joanna spod krzyża.
No.
Patrz, pod krzyżem takie rzeczy się dzieją. Jak to trzeba, Marek, uważać, nie? Powiem ci, że ja już wiem, dlaczego Trzaskowski nie może zostać prezydentem.
Powodów jest wiele, Artur.
No, Marek jeden jest zasadniczy, pryncypialny, my jesteśmy ludźmi pryncypialnymi. Rafał Trzaskowski, Marek nie wierzy w Boga. No. A to sprawia, <clears throat> że powinien być dla Polaków kandydatem niewybieralnym. Trzeba odrzucić prymitywne przekonanie, że we współczesnym świecie ateizm czy jakieś pokrętne wersje panteizmu są tak samo dopuszczalne jak katolicka wiara. Tak nie jest i są po temu dobre powody. Podczas kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym przez pewien czas głównym tematem była religia Rafała Trzaskowskiego. W wywiadzie dla gazety Tfu Wyborczej kandydat na prezydenta stwierdził, że wierzy w Boga Spinozy. Nie Kościół, Marek, zatem, a w Barucha Spinozę, tego żydowskiego myśliciela. Rafał Trzaskowski odrzuca wiarę w Boga Trójjedynego. To powinno wystarczyć, bo u każdego rozsądnego wyborcy zapaliła się czerwona lampka. Skoro nie Bóg, to ostatecznie co jest dla tego kandydata na prezydentem probierzem zła i dobra, pyta felietonista. Polska konstytucja w preambule dzieli ludzi na dwie kategorie. Wierzących w Boga będącego źródłem prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna oraz tych, którzy nie podzielają, a owe uniwersalne wartości wywodzą z innych źródeł. Jest to ujęcie bardzo prymitywne, bo zakłada, że wszyscy ludzie, niezależnie od wiary w Boga, podzielają dokładnie te same wartości. Jak dowodzi jednak niezbicie historia, prawda, sprawiedliwość, dobro i piękno nie są bynajmniej wartościami.
Prawda nazwał się główny <laughs> sowiecki dziennik, chociaż komuniści pod tym terminem zrozumieli coś zgoła innego niż na przykład adepci filozofii tomistycznej. Sprawiedliwość w świetle katolickiej nauki to również coś zupełnie innego niż sprawiedliwość, dajmy na to, niemieckich sądów apelacyjnych, które gęsto szafowały w czasach drugiej wojny światowej wyrokami śmierci na Polaków, między innymi za pomoc udzieloną Żydom. Prawda, sprawiedliwość, dobro i piękno istnieją obiektywnie, ale żeby je właściwie zrozumieć, konieczne jest uznanie Boga jako ich źródła.
Mhm.
Marek, gdzie sytuuje się ten Trzaskowski? Wybór Trzaskowskiego na prezydenta Rzeczypospolitej byłby po prostu groźny, bo nie wiemy nic na temat granic, których człowiek ten chciałby przekroczyć. Skoro nie wierzy w Boga, to zakotwicza pojmowanie dobra i zła w jakimś z natury rzeczy chwiejnym i niepewnym gruncie. Dla większości pokoleń Polaków w naszej długiej historii powierzenie najważniejszego urzędu w państwie człowiekowi niewierzącego w Boga byłoby nie do pomyślenia. Na szczęście jest.
Ja też sobie nie wyobrażam tego.
No Karol czyta codziennie wieczorem, rozumiesz, czy to jest w tym apartamencie, czy na wyjeździe Biblię, wiesz, no to go jednak kształtuje, nie?
I co ważne, on to robi dla Polski, bo to jest polska Biblia też. To jest istotne.
I ma taki inteligencki, inteligentny polski uśmiech.
No i podciąga się, nie? Bez zadyszki.
No.
Widziałem, bardzo bez... Podziwiam, szczerze mówiąc. Słuchaj, ja bym o innych rzeczach chciał powiedzieć. O narodowej głodówce, która jest i nadciąga też. Jacek Liziniewicz też w Gazecie Polskiej o tym pisze i pisze tak. Swego czasu wiceszefowa Parlamentu Europejskiego Katarina Barley stwierdziła, że Polskę i Węgry należy zagłodzić finansowo. Jak się jednak okazuje, ideę zagładzania twórczo rozwija rząd Donalda Tuska oczywiście. I tak od pieniędzy została odcięta największa partia opozycyjna. Ma ich nie mieć na kampanię wyborczą. Tusk bowiem najlepiej czuje się w rywalizacji niesportowej i fair, ale takiej, gdy ściga się z człowiekiem bez nóg, któremu jeszcze zabierze wózek inwalidzki.
Jezus, <laughs> co za człowiek.
Czy chcesz mi powiedzieć, że partia Jarosława była zawsze kulawa? Wcześniej?
Nie wiem. Ja, ja, ja...
Panie Jacku, co pan, co pan piszesz? Będzie to z pewnością fantastyczne zwycięstwo.
Mhm.
Zagłodzone mają być też oczywiście media.
No tak.
Odcięte od reklam mają albo zastać, zostać znów zepchnięte do garażu, albo sprzedane. Ale nie tylko to. Zagłodzeni mają zostać również zwykli Polacy. A w szczególności ci z mniejszych ośrodków.
Przede wszystkim.
Według danych rządowych w tysiąc trzydziestym piątym roku czterysta dwadzieścia jeden gmin będzie bezdzietnych. Jedna piąta gmin będzie taka, w której dzieci od zera do czternastego roku życia będą stanowić mniej niż dziesięć procent społeczności.
Będą mniejszością.
Co wy? Będą mniejszością te dzieci, no.
Tak.
Co więc robi rząd? Oczywiście nic, żeby temu zapobiec.
Tak.
W miejscach, gdzie znajdują się te tereny, stworzyły się rezerwaty, tak aby jeszcze mocniej utrudnić działalność gospodarczą i zwykłe codzienne życie. Czekać tylko aż tych ludzi osadzi się w tych rezerwatach jak Indian w Ameryce.
Jak oni będą jak, jak żubry będą chodzić tam.
I oni będą jak ci Indianie w Ameryce. Da się im tylko wódę, żeby byli pijani wiecznie.
Tak.
Tak będzie, nie?
Do czego ten Tusk zmierza? No.
Albo tam wódę jak wódę, to jeszcze nie tam luz, ale gorzej jak sznapsa każą pić, nie?
Tak.
Wydaje się, że to nie jest przypadek.
No nie jest.
Rząd chce zagłodzić polską prowincję po to, by już nigdy przysłowie końskie, przysłowiowe końskie nie miały wpływu na wybory polityczne. Ludzi z małych miejscowości stać będzie jedynie na wyjazd albo za granicę, albo do dużych miast, gdzie oderwani od korzeni mogą przejść korporacyjną resocjalizację i ostatecznie przestaną myśleć o czymkolwiek innym niż spłata raty za kawalerkę.
Hmm. Dla niemieckich banków.
Tak, zręby tego procesu już widać. Po wyborach sytuacja tylko przyspieszy. Władza zrobi wszystko, by zagłodzić Polaków, żeby nie było ich na nic stać. Polacy mają ostatnią szansę, by wybrać mądrze, bo inaczej czeka ich narodowa głodówka.
Koniec świata, Marek, ale będzie jeszcze gorzej, chciałem cię pocieszyć, bo dziennikarz i publicysta katolicki Grzegorz Górny wskazuje na powszechność fenomenu kulturowego polegającego na traktowaniu zwierząt jako członków rodziny.
No.
Ale o tym mówiliśmy już nieraz, Marek. Te sprawy poszły gdzieś tam już zupełnie dalej.
Mhm.
Okazuje się, że zjawisko nie dotyczy wyłącznie bogatych i bezdzietnych zachodnich społeczeństw. W stolicy, Marek, Gwatemali powstał pierwszy kościół dla zwierząt domowych Los Rosales. Jest to ta świątynia ekumeniczna, gdzie nabożeństwo mogą sprawować zarówno kapłani katolicy, jak i przewodniczący wspólnot protestanckich.
Ale w Gwatemali?
W Gwatemali postanowiono stworzyć kościół dla żywych, a nie martwych, gdzie zwierzęta mogą otrzymać błogosławieństwo, Marek, i wsparcie modlitewne. Dotychczas istniał tam tylko cmentarz dla zwierząt, ale jego szefostwo postanowiło obok nekropolii wybudować także świątynię. Wychodzi ona także naprzeciw oczekiwaniom właścicieli zwierząt, które odeszły z tego świata, ponieważ nierzadko chcą oni, aby odprawiono mszę za wieczny odpoczynek ich ulubieńców, wskazuje Grzegorz Górny. Publicysta podkreśla, że przykład Gwatemali sugeruje inne niż dotychczas spojrzenie na problem tak zwanej równości gatunkowej. W powszechnej świadomości traktowanie zwierząt domowych na równi z członkami rodziny było domeną zamożnych państw Europy Zachodniej lub Stanów Zjednoczonych. W tym kontekście nabożeństwa liturgicznego dla psów, kotów i innych stworzeń są kolejnym, choć w sumie logicznym etapem owego procesu. Warto jednak przywołać w tym miejscu ostrzeżenie Chestertona, który pisał, że za ideał traktowania zwierząt tak, jakby były ludźmi, kryje się realna pokusa traktowania ludzi tak, jakby byli zwierzętami, pisze Górny. Ja myślę, Marek, że w tym kontekście tego planu Tuska, który chce do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, wiesz, no, wynarodowić nas, jest to, że, że, że wejdą owczarki niemieckie do Polski, Marek, i opanują te powiaty, wiesz, przejmą wszystkie urzędy, przejmą armię, przejmą telewizję, przejmą sklepy nasze spożywcze.
Mhm. Nie, zagłodzić.
Marek, będą rozpijać nam niedobitki tej młodzieży.
Mhm.
To jest, Marek, zaplanowane.
Ale niedosyt czuję trochę, bo nie było opisu tej mszy, jak ona wygląda. Czy te psy przychodzą, koty razem z kotami, jak to jest, czy się nie gryzą.
To jest ekum... Marek, to jest ekumeniczne, one się kochają, wiesz, nie, to, to wiesz.
Tak, tak, ale przychodzą na smyczy ze swoimi panami, czy w kagańcach, nic.
Jestem ciekaw szczegółów.
Marek.
Zobaczyłbym film chętnie z takiego nabożeństwa, szczerze mówiąc.
Ja bym chciał zobaczyć Grzegorza Górnego, jak o tym opowiada na przykład, albo jak mu się to śni, nie?
Mhm.
Nie wiem, no po, po, pogooglujemy, Marek, zobaczymy.
Tak.
No myślę, że to jest, wiesz, dopiero początek taki, nie?
Dobrze, poszukamy.
Trochę.
Niepokoje, niepokoje, znaczy, bo jakby my tu przyjęliśmy z dużą nadzieją i z radością ogólnie wybory w Stanach Zjednoczonych, ich wynik przede wszystkim.
Tak. Tak.
Natomiast no, nie do końca dobre sygnały też płyną czasem i Magna Polonia prześwietliła nieco sylwetkę nowego ambasadora U S A, którego nam tutaj zainstalują. I okazuje się, że słuchaj, <clears throat> to Żyd syjonista.
A jednak. Patrz. Wszędzie oni są, nie? Generalnie oni są wszędzie.
No słuchaj, dwudziestego stycznia, niedawno, z funkcji ambasadora w Polsce odszedł niejaki Mark Brzeziński.
No. Mhm.
Nie, już świeć Panie nad jego duszą.
Tak.
Nie chcemy w ogóle zapamiętać tego. A to była, to nie była dobra postać.
Tak.
To nazwisko niepotrzebne w ogóle. Trump jego miejsce mianował Thomasa Rose'a, żydowskiego biznesmena i komentatora. Co to oznacza dla dalszych relacji polsko-amerykańskich? To pytanie zadaje sobie redaktor albo redaktorka. Nowy ambasador U S A w Polsce to Żyd sionista. Thomas Rose to postać o sporym doświadczeniu medialnym i biznesowym. Przez prawie dekadę prowadził popularny program radiowy w Sirius X M. Nie słuchałeś? Ja też. A także pełnił funkcję wydawcy i dyrektora żydowskiej gazety The Jerusalem Post. Jego kariera obejmuje również pracę jako reporter telewizyjny, radiowy i prasowy, a także stanowiska doradcze, w tym współpracę z byłym wiceprezydentem U S A Mike'em Pence'em. Thomas Rose nie jest nowicjuszem w kwestiach związanych z Polską. <clears throat> W dniu zaprzysiężenia Donalda Trumpa na czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych Rose wypowiedział się dla telewizji w Polsce dwadzieścia cztery, podkreślając doskonałe relacje Trumpa z prezydentem Andrzejem Dudą oraz byłym premierem Mateuszem Morawieckim. Pod koniec grudnia zeszłego roku Rose spotkał się z prezydentem Dudą, nazywając go największym przyjacielem Ameryki w Europie. To spotkanie miało symboliczne znaczenie, zwłaszcza w kontekście nadchodzących wyborów prezydenckich w Polsce. I tutaj mamy cytat teraz. Nadchodzi czas decyzji przed wyborami prezydenckimi w Polsce. Czy Polska chce zbliżyć się do centrum władzy w Unii Europejskiej, czy może Polska chce zostać, pozostać dumnym, suwerennym krajem, który spełnia swoje zobowiązania sojusznicze, powiedział, mając oczywiście na myśli zbliżenie Warszawy do linii politycznej nowej administracji amerykańskiej, pan Rose. Słowa Rose'a sugerują, Arturze, że administracja Trumpa stawia na powrót do władzy w Polsce skrajnie proamerykańskiego i prożydowskiego PiSu.
Mhm.
Zresztą już sama nominacja Żyda na stanowisko ambasadora U S A w Warszawie mówi wiele w kontekście tego, co Waszyngton nam szykuje. Oczekiwania U S A co do naszego Bantustanu są proste. Powrót do władzy PiS oraz realizacja wszystkich zachcianek Stanów Zjednoczonych, Izraela oraz żydowskiego mocarstwa anonimowego.
Gdzie to w ogóle? To będziemy mieli tu jakieś kondominium jakieś tutaj izraelskie, tak?
Nie ma odnośnika. A to jest jakiś w ogóle kondominium, że tam nic, ty.
No.
Grzegorz Braun nic nie wie. Okazuje się.
Atlantyda może się nam znowu pokaże.
Żydowskie mocarstwo anonimowe.
W skrócie Z M A. Nie wiem. Co oczywiste, ekshumacje w Jedwabnem nadal nie będą mogły ruszyć. Ruszyć może za to sprawa mienia bezdziedzicznego z akt czterysta czterdzieści siedem tej słynnej ustawy.
No tak. No.
Wygląda na to, Arturze, że dni proniemieckiego rządu Tuska są już policzone.
Bo wchodzą tutaj prożydowskie macki.
Anonimowo w dodatku.
Anonimowo. Kurde, patrz, Grzegorz Grabny, jak to on to wszystko rozczytał. Tak.
Wiesz, kiedyś to było wiadomo, nie? Michnik, tak, Wyborcza, wszyscy wiedzą, o co chodzi.
No.
A teraz, stary, to już nic nie będziesz wiedział, nie?
Kurde.
Nic.
Ja jestem...
Ale Amerykanie nam hodują, gotują tutaj piekło, natomiast Unia Europejska po prostu już nam do tego kotła dorzuca, po prostu już niedługo węglem zaczną podgrzewać nam ten kocioł po prostu.
Wykiwali nas! Tak, tak. I jeszcze ci.
Bo, bo tutaj ciąg dalszy materiał sprzed tygodnia, Filip Rdesiński, mocny zawodnik, widzę potencjał, pisze też w Gazecie Polskiej, że chleb z chrząszcza, batonik ze świerszcza i mrówka w zupie nas czeka.
Mhm. Kurde.
No więc wróćmy do tego tematu. <clears throat> Panie kelner, w zupie jest mucha. Jeszcze do niedawna wyrażałby swoje oburzenie klient w restauracji. Już niedługo za takie przysmaki będzie musiał dopłacić.
Hmm.
Bo to przecież wysokobiałkowy dodatek, eco-friendly i modny przy okazji. Młodzi jak babcia Kasia, wykształceni jak Katarzyna Kotula i z wielkich miast jak Jarosław Kuźniar zapewne będą cmokać z zachwytu. Normalny człowiek powie Arturze, fuj!
Uj.
Głównym powodem, dla którego mielibyśmy jeść robaki, jest dążenie do zrównoważonego rozwoju. Przekładając z lewackiego na normalne, oznacza to mniej więcej tyle, że przy produkcji świerszczy czy karaluchów nie przedostaje się do atmosfery tyle metanu, co przy wytwarzaniu tradycyjnego mięsa. Wiadomo, taki robal nie puszcza bąków i nie robi dużej kupy jak krowa. Lepiej więc zamiast krwistego steku zjeść mielone z larw mącznika albo szaszłyk z szarańczy. Wówczas planeta nam nie spłonie. Rozgrzane mózgi zielonych komunistów najchętniej uraczyłyby nas taką dietą natychmiast.
Zna się ten Rdesiński.
Zna się tak. Jednym z argumentów przytaczanych przez lewaków na korzyść pozyskiwania źródła białka z owadów jest to, że w krajach azjatyckich, takich jak Chiny, Wietnam czy Filipiny, spożywanie owadów jest na porządku dziennym. Nie dodają oni przy tym jednak, że azjatycka kultura dopuszcza jedzenie niemal wszystkiego, co się rusza. Ciekawe, jaką minę miałby lewicowy aktywista, gdyby podano mu na talerzu azjatycki przysmak, jakim jest gotowana głowa kota.
Hmm.
No nie tęgą, podejrzewam. Pośrednio owadami karmieni jesteśmy od długiego czasu. Unia wspiera bowiem produkcję pasz zwierzęcych opartych na białku z mączki owadziej. Na razie najpopularniejszym źródłem białka w paszach jest soja lub mączka rybna. Komisarze czynią jednak zabiegi, aby stosunek paszy opartej na owadach był jak największy. Jaki ma to wpływ na smak mięsa? Trudno orzec. Niewątpliwie jednak najbardziej zgodny z naturą, dający wybitny smak wołowiny jest tradycyjny wypas bydła. Taki, jaki możemy oglądać w popularnym serialu Yellowstone.
Hmm.
Co ciekawe, firmy francuskie przodują w produkcji spożywczych owadów. Francuz ma najwidoczniej większy zakres tolerancji dla dziwnych potraw. I żabę zje, i ślimaka, to i chrząszcza przegryzie. Trudno sobie wyobrazić oglądanie Ligi Mistrzów przy piwku i przegryzanie go chrupiącą szarańczą, Artur. Taki obrazek to jednak mokry sen europejskich ekoszaleńców.
O, kwestia wyobraźni, <laughs> trochę więcej wyobraźni, panie Redesiński. Marek, a ja mam smaczek na koniec dla was, jeżeli jeszcze się wahacie, czy się zaciągnąć do Wojowników Maryi, czy nie. Mam tu świadectwo, wywiad, który, w którym opowiada Piotr Hubert Kowalski, lider warszawskiej grupy Wojowników Maryi, <clears throat> w rozmowie z Przemysławem Razyńskim o sobie. I mówi tak. Gdy miałem dwadzieścia sześć lat, borykałem się z wieloma poważnymi problemami. Jednym z nich był nałóg nieczystości, z którym kompletnie nie dawałem sobie rady. W pewnym momencie przyszła mi na myśl Maryja. Zacząłem się zastanawiać nad tym, po co Maryja w ogóle jest. Kobieca pobożność maryjna mnie odstręczała. Pomimo tych fatalnych skojarzeń postanowiłem, że zwrócę się głośnym krzykiem do Matki Bożej o ratunek. O ratunek. Ratunku! Idąc ulicą zawołałem w duchu do Maryi o pomoc, prosząc, aby mnie ocaliła, bo inaczej nie wytrzymam już dłużej. To był płacz syna do matki. Nie wiem, skąd wzięła się ta inspiracja, żeby tak właśnie jej zawierzyć. I tym razem była piorunująca skuteczność. Poprosiłem ją, żeby zabrała mi moją nieczystość, ten straszliwy, deprawujący nałóg, który mnie duchowo upadlał. Miałem tylko wewnętrzną pewność, iż bez zwycięstwa nad nieczystością moje życie duchowe nigdy nie rozkwitnie. Czułem się ohydnym i potępionym w oczach Boga, a bardzo pragnąłem Jego miłości i bliskości. Wcześniej bez masturbacji nie mogłem wytrzymać dnia, czasem nawet kilku godzin. Nagle ten przymus, który mnie zniewalał i zabijał, znikł, Marek. Widziałem, że to jest od niej. Proces mojego zdrowienia trwał jeszcze dość długo, całe lata, ale decydujący cios temu nałogowi zadała wtedy ona. Bezwzględnie swoją czystość przypisuję wstawiennictwu Maryi. Mogę śmiało powiedzieć, że gdy wszystko zawiodło, dosłownie wszystko, to wtedy Maryja pojawiła się ostatnia, jak ta deska ratunka dla mojej męskiej czystości. Ojciec był człowiekiem totalnie zniewolonym wieloma nałogami. Był przeciwieństwem matki. Miałem z nią złą relację. Myślę, że to jeden ze skutków aborcji, która sprowadziła przekleństwo demoniczne na całą moją rodzinę. Miałem, mama dokonywała aborcji przynajmniej dwukrotnie. To była rodzinna tajemnica. Nie miałem o tym pojęcia. Wyjawił mi to tato tuż przed swoją śmiercią. Co ciekawe, te rodzinne tajemnice zacząłem zgłębiać za przyczyną bardzo maryjnego kapłana. Szukałem u niego duchowej pomocy, a on radził szukać przyczyn moich problemów w domu. To jego przeczucie było ewidentną inspiracją od Matki Bożej. W czasie mojej spowiedzi ciągle przekładał w ręce paciolki różańca. Jestem dzieckiem poczętym w łonie, w którym dokonane zostały morderstwa. Poczułem się więc w grobie, na cmentarzu, dosłownie. Mój okres prenatalny bez lęku i strachu przed tym, że coś mnie chciało zabić, zaczął się od niedawna. Urodziłem się z syndromem jednak postaborcyjnym. Ten splot potwornego lęku, bezsensu życia, depresji, porzucenia, odrzucenia i przerażenia samotności trwał. To pytanie, to pytanie siebie, dlaczego ja przeżyłem, a moje rodzeństwo nie. Przez wiele lat pytałem siebie, po co ja się w ogóle urodziłem. <clears throat> Ponadto to przekleństwo aborcji dotyka całą rodzinę, szatan niszczy relacje między małżonkami. To trwa cały czas. Kierowałem się w życiu zachciankami, nie byłem świadomy, jak wiele rzeczy w moim życiu jest właśnie podarunkami od złego ducha. Z dopustu Bożego przyszedł anioł, niszczyciel, rozwalił wszystko. Maryja jest kobietą. W budowaniu relacji z nią trzeba więc traktować ją jak kobietę. Przede wszystkim trzeba mieć dla niej czas. To nie może być w biegu na wariata, chociaż tak z nami jest. Powierzyłem jej cały swój ziemski e, majątek i zaprosiłem z żoną do naszego domu. I wiesz co, jest taki ksiądz Dominik Chmielowski i mówi, co w takich sytuacjach, Marek, trzeba zrobić, jeżeli no, w takim grzechu jesteś poczęty. I to się robi tak. Maryjo, poświęcam ci moje łono od początku, kiedy byłam w ciąży z i wymienia się imię i nazwisko dziecka. I proszę, żebyś uzdrowiła moment poczęcia, uzdrowiła dziewięć miesięcy, kiedy moje dziecko było w moim łonie. A teraz oddaję Tobie, aby dojrzewały w moim łonie przez dziewięć miesięcy. Niech Twoje łono przenika moje łono, Twoje łono oczyszcza moje łono, konsekruję je dla Ciebie. Maryjo, proszę Cię, żebyś nosiła duchowo moje dziecko przez dziewięć miesięcy i żeby je uzdrowić.
Nic nie zrozumiałem.
Marek, no wiesz, no ale myślę, że może kiedyś poczujesz.
Mhm. No dobra, oby.
Ale myślę, że moje łono, twoje łono, nasze łono.
Ech.
Do zobaczenia za tydzień.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Bogdana z Trybunału. Do widzenia.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.